Czy twoje miejsce pracy daje ci życie? Czy po cichu je odbiera? To pytanie jest starsze, niż myślisz. To nie jest opowieść o przepisach B H P. To opowieść o ludzkim cierpieniu, walce i rewolucji, która trwa do dziś. Wszystko zaczęło się od szeptu w starożytnym świecie, gdzie praca była losem niewolnika. Hipokrates dostrzegł cienie choroby na twarzach górników. Rzymianin Pliniusz Starszy widział, jak pył dusi ludzi w kopalniach i kazał im zakrywać twarze kruchą osłoną z pęcherzy. To były pierwsze niemal bezradne gesty w obliczu potęgi pracy, która niszczyła ciało.
Przez wieki ten szept był ignorowany. Aż we Włoszech pojawił się lekarz Bernardino Ramazzini. Zadał on proste, a jednak rewolucyjne pytanie, którego nikt wcześniej nie zadawał pacjentom. Czym się zajmujesz? I nagle choroby zyskały imię! Cierpienie rzemieślników, ich zdeformowane dłonie i zatrute płuca przestało być anonimowe. Ramazzini dał głos ofiarom ich własnego fachu. Ale prawdziwe piekło miało dopiero nadejść. Nadeszło z rykiem maszyn parowych. Rewolucja przemysłowa. Wiek dziewiętnasty zbudował fabryki, molochy, które pożerały ludzkie życie. Wśród dymu i huku dorośli i dzieci pracowali w warunkach, które dziś uznalibyśmy za tortury. I wtedy pojawił się koszmar fabryk zapałek. Fosforowa szczęka młodym kobietom, od oparów białego fosforu gniły kości twarzy. To była cena postępu, wypisana na ich zniszczonych ciałach. To cierpienie musiało wstrząsnąć sumieniami. Z krzyku bólu i buntu narodziły się pierwsze prawa, pierwsze próby obrony człowieka przed maszyną. Medycyna pracy przestała być tylko diagnozą. Stała się oskarżeniem i polem walki. Wiek dwudziesty to już owoce tej walki. Organizacje, standardy, badania, zdobycze okupione cierpieniem poprzednich pokoleń. Kaski, okulary, prewencja, ale walka nigdy się nie kończy. Zyskała tylko nowe fronty. Dziś pole walki o zdrowie pracownika ma dwa oblicza. Na szczęście ryk maszyn powoli cichnie, a technologia coraz lepiej chroni nas przed pyłem i fizycznym wyczerpaniem. Jednak w miejsce starych zagrożeń z całą siłą uderzyły nowe, podstępne i niewidzialne. Ich imiona to stres, presja ciągłej dostępności i wypalenie, które nie zostawia ran na ciele, ale pustoszy umysł. Bo dziś wiemy, że praca może nie tylko złamać ciało, ale z równie niszczącą siłą zmiażdżyć ducha.
Od szeptu w antycznej kopalni, przez krzyk w zadymionej fabryce, aż po ciszę w twoim biurze, to wciąż ta sama historia o fundamentalnej prawdzie. Praca ma uskrzydlać, a nie łamać. Dziś dbanie o to staje się prostsze, bo dzięki platformom takim jak S P D od Amygdala nawet badania medycyny pracy można przeprowadzić w trybie online.